Witajcie kochani, z tej strony Monia. Dzisiaj przychodzę do Was, żeby Wam pokazać album chłopięcy, który zrobiłam. I jest on zrobiony z kolekcji Baby Adventure od Craft and You Design. Może najpierw pokażę Wam tą kolekcję, jak wygląda, a za chwileczkę pokażę Wam album. Jest to fajna dziecięca kolekcja, w której po prostu dominują wzory balonów, gwiazdek i zwierzątek. Pierwszy arkusz to jest właśnie takie zwierzątka w baloniku, ptaszki, dużo gwiazdek, troszkę zieleni, słoniki, żyrawki, liski i króliczki. I te elementy się przewijają przez całą tą kolekcję. Jest ona częściowo tak... Są arkusze, które są chłopięce i są arkusze, które bardzo pasują do dziewczynki. Arkuszów jest 36, po 3 papiery z każdego wzoru, o gramaturze 190. Tu są takie chmureczki, które są z gwiazdkami i identyczne są dla dziewczynki w różowym kolorze później. Tutaj mamy też taki bardzo fajny, błękitno-żółto-biały arkusik, słoniki, baloniki i gwiazdeczki, bardzo fajny. Tutaj są taki delikatny arkusz w gałązki i ptaszki. Jest taki bardzo jednolity, jako tło się wspaniale nadaje. Kolejny arkusz to tak jak poprzednio, <laughs> te same elementy występują i właśnie na takim chmurkowatym tle, które było wcześniej. I tutaj mamy właśnie te różowe chmurki. Ja takie chmurki kiedyś, pamiętam, wycinałam i tuszowałam sobie takie tła. I to jest właśnie podobnie zrobione właśnie. Tutaj mamy słonika. To taka jest w zasadzie taki jakby wianuszek się zrobił na tym papierze. I w centralnym punkcie mamy słonika. Można tą kolekcję wykorzystać jako taką kolekcję urodzinową, ale myślę, że niekoniecznie. Ja ją wykorzystałam wcale nie pod tym kątem. Ten jest bardzo fajny, też właśnie taki jednolity, biały w gwiazdeczki, jako tło się bardzo fajnie sprawdza. Tutaj mamy właśnie te baloniki i też Wam powiem, że jest tak dużo takich tych papierów, z których możemy te elementy sobie powycinać, bo w niektórych kolekcjach te elementy są w różnych innych, nie mówię, że Craft and Design jest takie kompozycje, że nie zawsze udaje nam się wyciąć jakieś tam elementy z niej, a tutaj po prostu one są tak rozłożone i są w całości, więc możemy sobie spokojnie te elementy powycinać.
Tu są ptaszki, właśnie i też baloniki, i tutaj żyrawka. Bardzo uwielbiam żyrawki, bo sama jestem żyrawką i mi to pasuje. <laughs> Ten motyw. Tutaj znowu mam, widzicie, baloniki, chmurki na niebie. Super. I tu jest właśnie taki arkusz, który się idealnie dla dziewczynki nadaje. Oczywiście te inne też nie mówię, że się nie nadają, ale tutaj właśnie jest ten arkusz i ten w gwiazdki plus to różowe tło są po prostu takie, i to też tak samo, nie? Takie, które możemy spokojnie wykorzystać dla dziewczynki, ale oczywiście nie tylko, wszystko zależy od pomysłu naszego na tę pracę. I teraz chciałam Wam pokazać album, ale też tak myślę, bo do tej kolekcji są również takie dodatki. Mam jeszcze jeden bloczek, z którego korzystałam. Są takie dodatki do wycinania. Ja ich mam tutaj już tylko trochę, bo część z nich zużyłam, ale Wam je pokażę. I część oczywiście mam też tutaj wyciętych. Jeden arkusz, to jest też Baby Adventure, to jest taki arkusz z samymi właśnie kołami. I one są bardzo fajne. I powiem Wam też, że korzystałam przy tym albumie z wykrojnika, już go dla Was szukam. Tego tutaj, nie, nie tego, <laughs> ale z tego korzystałam, nie, zaraz, z tego też korzystałam, z tego koła dokładnie, bo ono idealnie po prostu pasuje do wycinania tych kółeczek. To są właśnie te różne elementy, też ich kilka użyłam przy moim albumie. I tutaj mamy właśnie elementy do wycinania. Są one dosyć spore, co niektóre, i ja przy swoim albumie akurat ich nie użyłam, bo dla mnie były za duże, musiałabym robić większy album. Ale też mam tutaj takie elementy, widzicie te na przykład. To są już powycinane z samego bloczka, z małego bloczka arkuszy. I bardzo fajnie to wygląda. Takie same są po prostu, tylko po prostu pomniejszone. Starałam się po prostu wyszukiwać mniejszych elementów i baloniki również wycinałam, chociaż nigdzie ich nie umieściłam. Nie mogłam ich wkomponować. Sobie odłożę. I teraz pokażę Wam jeszcze, z jakich wykrojników korzystałam. Właśnie z tego wykrojnika używałam tego koła. Z tego wykrojnika użyłam tą koroneczkę. I jeszcze jeden wykrojnik, który miałam, to jest taka rameczka, znaczy rameczka, taki kwadrat z wyciętymi tutaj narożnikami. Też użyłam go do okładki albumu. A zaraz to zobaczycie. I to są numery, zaraz Wam powiem, CW042, CW104. No a tutaj oczywiście jest CW105. To jest taka najczęściej używana serwetka przeze mnie.
I już Wam pokazuję mój albumik. Mój albumik wygląda tak. I jest on wykonany na gotowej bazie. Nie wiem, skąd ta baza była, ponieważ ją kiedyś w jakimś candy wygrałam. Myślałam, że jest z Eco Scrapbooking. Może jest, ale jak czasami przeglądałam strony w sklepie, to jej tam nie było. Więc no nie potrafię Wam powiedzieć. Nie chciało mi się robić, więc na szybko zrobiłam taki właśnie album na gotowej bazie i dosyć szybko się go robiło, ze względu na to, że okładka już była zrobiona. Teraz tak wygląda okładeczka. Jest ona bardzo prosta. Jest tutaj ten element w kółku z arkuszy do wycięcia. To kółeczko drugie jest potuszowane na niebiesko. Wycinanka, czy wycinanka, serweteczka i te właśnie tutaj kwadraty. Z przodu i z tyłu jest to właśnie takie te gwiazdeczki. I teraz tak, na pierwszej stronie mamy tutaj miejsce na dwa zdjęcia. To ogólnie album jest na zdjęcia 9 na 13 i 9 na 6,5 cm, czyli połowa tego formatu. Tutaj właśnie są te wycinanki. Zrobiłam sobie też takie napisy wytuszowane je właśnie te tutaj maty i te napisy sobie potuszowałam. I tutaj właśnie są te elementy do wycięcia z kolekcji. Jeszcze troszeczkę takich pododawałam, takich enamel dotsów, czy jakoś to się tak nazywa. Tutaj również mamy całuski, tu jest mały słodziak. I niektóre zdjęcia tak robiłam, żeby były i w pionie, i w poziomie, żeby nie było tak, że wszystkie są w jednym kierunku. Kocham Cię, też jest tutaj słonik, tyci tyci, taki malusi, bardzo śliczniusi i właśnie te kropeczki. To się wszędzie powtarza po prostu. Ten album jest właśnie taki, że zdjęcia, nie ma tutaj klapek, flapek, różnych kieszonek. Po prostu są zdjęcia. Mieszczą się w nim 21 zdjęcia w różnych właśnie tych formatach. I w tych małych, i w tych większych. Tu jest mały przystojniak, zasilany mlekiem. Tutaj też fajnie ta wycinanka wyszła z arkusza dodatków. Tu koronę sobie nakleiłam jeszcze. I tutaj takie malutkie właśnie już były wycinane z samego arkusza małego bloczka. I tak samo tutaj. Też koronę umieściłam słoniowi. <laughs> Słoniu. Dobre to było. Tutaj też jest coś dla małego marzyciela. Tutaj też w niektórych miejscach właśnie sobie porobiłam takie banerki z resztek, po prostu paseczków, które mi zostawały gdzieś tam z tej kolekcji i po prostu je troszeczkę potuszowałam i je naklejałam. One uzupełniają tą kompozycję zawsze, tak? A tak naprawdę to są ścinki takie, które czasami byśmy wyrzucili, a ja po prostu je zostawiam. Też nie w nadmiernej ilości, bo później nie wiadomo, co z tym robić. I sobie właśnie je do takich kompozycji tutaj dodaję.
Tu też jest ptaszek, tu umieściłam mu gałązkę, tak jakby miał w dzióbku, słoniczek i tutaj również są te banerki. Więc tak jak widzicie, ten album jest bardzo prosto wykonany. Nie każdy album musi być taki z klapkami, kieszonkami i nie wiadomo czym, bo też osoby, które go otrzymują, <laughs> potem nie wiedzą, co mają robić z takim albumem. A on jest prosty, po prostu przeglądamy i tyle, nie musimy nigdzie zaglądać, oglądać i tak dalej. Wszystkie elementy są niepodklejone do końca, więc spokojnie możemy sobie umieszczać tutaj nasze zdjęcia, wsuwać. Tak samo pod te napisy tutaj. Nawet tutaj, tak? Więc spokojnie sobie możemy, czy tutaj jest delikatnie tylko podklejone na brzegu, więc spokojnie możemy sobie umieszczać te zdjęcia w naszym albumie. I to by było wszystko, przepraszam. Och, jak ja gadam bzdury. Ja się denerwuję po prostu i tak jest. No więc, kochani, jeśli Wam się to podobał ten filmik i mój album, no to oczywiście zachęcam, żebyście łapki w górę mi tutaj dali i oczywiście jeśli macie pytania, możecie w komentarzu napisać. Ja Was bardzo zachęcam do robienia albumów i do korzystania również z tej kolekcji, bo jest ona naprawdę fajna. To wszystko z mojej strony. Do zobaczenia przy okazji kolejnego filmiku. Pa, pa!